Dobry, proszę pana. Dzień dobry, cześć. Przedstawimy się.
Adam?
Jaki? Słodowy?
Tak.
<laughs> Nie, jak się nazywamy, panie?
Adam Krajewski.
Tak, i co będziemy robić, panie Adamie?
No to nie wiem, to ty mi powiedz.
No to ja nie wiem, no to ty mi powiedz.
Ja nie wiem, na nurkowanie przyjechałem.
Dobra, dobra. A tytuł filmu, panie Adamie?
Ojejku.
No.
Nie, no bez przesady. Ja, ja jestem, ja jestem...
No dobra. Dobra, pozdrawiamy mamusię, babcię, cioci Jadzie, ciocię Helę.
Nie żyją, nie żyją. Pozdrawiamy je.
Tak, dobra. A listonosza? Też nie żyje.
A to Iza, to Iza.
No, dobra. Czekaj, o teraz, tak.
Pozdrawiam moją, pozdrawiam moją córeczkę, która już ma osiemnaście lat.
Tak. O, to już teraz. <clears throat>
Tak. Tak.
Tak.
Pozdrawiam ją.
Dobra.
Mam nadzieję, że do niej wrócę.
Nie wygląda. No w życiu, no myślałem, że ma stary dlatego.
<laughs>
I siadacie na i on was do siebie przypina.
Proszę się przedstawić głośno i wyraźnie.
Izabela Pawińska. I tymi filatrami was boki, boki, na boki, na mocno. Jak już was wyciągnie, to na cztery kilometry otwierają się drzwi i trzeba wyskoczyć z samolotu. Jak się do drzwi przesuwacie, to ręce trzymam na taśmach.
Znaczy najpierw skacze pilot, tak?
Nie no, jak wyskoczy pierwszy pilot, to nie dobrze. Samolot nie wyląduje. Trzymacie ręce na taśmach.
Tak, bo się zsuwają te uprzęże.
Żebyście nie wypadli przy wyskoczeniu, prawda? No i potem się siada, siada na krawędzi, także tyłek w samolocie.
Jak nurkowaliśmy na
Nie zmieniam. Ale raz dojdziemy. I za sobą, nogi razem zgięte. Opiera się na panem pilocie, głowa na ramieniu, patrzy się na wąsia, jęzor na wierzch.
Jęzor na wierzch, o, a.
Tak. I będziemy robić i na gałąź wstajemy. I teraz co się dzieje po... To teraz będziemy na brzucha. No pani na brzucha. No. Boże święty! Tak, po wyskoczeniu. Ręce na taśmach, nogi razem zgięte i mocno się wygina do bananka. Głowa do góry, biodra w dół. Jak poczujecie klepnięcie w ramię, klep, no, to wtedy rozkładamy ręce na boki.
O.
O, tak. I to jest podstawowa pozycja do spadania. Głowa do góry, tak, nogi się nie zmieniają. I teraz uwaga, przylatują kamerzyści. Co robimy?
Powinni.
Ja pokazuję, a wy powtarzacie. Tak, robimy.
Pokazujesz wszystko?
Tak, i drugą ręką. Potem pływamy żabę. Tylko rękoma, prawda?
Ręcyma.
Naprawdę trzeba tak robić.
Ale żabką się inaczej pływa.
Ale uwaga, a dobra, <laughs> powtórkę.
Tak. Potem całość całość, można też machać wtedy, że okej, ogólnie robicie co chcecie. Ważne, że głowa do góry i to się musi machać.
A ja zostawiam tutaj G P S-a mojego.
Nie bierzesz?
Do samolotu.
Proszę.
Dziewczynka. Najpierw dziewczynki. Najpierw dziewczynki.
To ja idę.
Nie, nie, nie.
Proszę. Następny tandem. Gdzie bo to...
Oj, oj! Zepsuł samolot.
Uważaj na głowę, uważaj, żeby się nie uderzył. Która czy ta rurka, no. Dyskomfort jak...
Leci z nami? To jednak lecisz, Manuel.
A, a. Yo, yo! Jak było? Lepsze od picia piwa?
No nie wiem.
A od seksu?
Nie, nie mogę powiedzieć, bo moja narzeczona to będzie oglądać.
<laughs> Daj, pomogę ci wstać. Daj rękę. No. O, o, o! Zakleszczyliście się jeszcze. O. Luzik, co? Nudy.
No, nie, zajebiście, zajebiście.
Nudy, nie? <laughs> Pokazałeś mi, co?
Nie raz.
<laughs> No.
Skołowany trochę jestem.
Tak.
Trzeba się piwa napić.
Ale ładnie się bawiłeś. Tu. No, całuski, no proszę mi tu. No całuski mi tu. Ty, ale tak to całuje jego sąsiadka, nie? <laughs> Porządnie jednego, no. No jednego dla dzieci, no. Co? No, dobra.